Zobaczymy.
Ale z nami jest też Marta Klos, która już za moment przedstawi Państwu kolejny serwis. Do zobaczenia.
Trauma Holokaustu wciąż za nami podąża, czy tego chcemy, czy nie. Wiąże nas pokolenie za pokoleniem. Aby się uwolnić, musimy wiedzieć o tym, co się zdarzyło. Musimy pamiętać. Międzynarodowy Dzień Pamięci o Holokauście.
Wywiązaliśmy się z obietnicy.
Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Lidl najtańszy.
Lidl prowadzi. W 2024 roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy. Potwierdziły to liczne zestawienia koszyka faktu oraz badania ASM SFA. Mieliśmy najtańszą wyprawkę szkolną, a do tego w całej Polsce takie same ceny.
I niziutkie zehej!
Jednak najlepszym dowodem na to są wasze wybory.
Zakupy robię w Lidlu.
W tym roku ponownie zadbamy o to, aby oferować wam jak najniższe ceny. Zakupy robię w Lidlu.
Szybciej jedź! Szybciej!
Będzie dobrze, no, już prawie jesteśmy.
Nie mów do mnie teraz! Niech to się już skończy! No, nareszcie.
Jest wiele powodów, dla których powinieneś wybrać catering, ale wybór jest tylko jeden. Diety od Brokuła. To coś więcej niż jedzenie.
Marek, jedziemy.
Dźwięki towarzyszą nam przez całe życie. Ale aż 4 na 5 osób po 60 ma problem ze słuchem. A ty? Przyjdź do GERS i sprawdź. Wykonamy profesjonalne testy. Wytłumaczymy, doradzimy. Bez kolejek, bez skierowania. Bezpłatnie. Umów się 800 133 377 lub na gers.pl. Pomagamy wrócić do świata dźwięków.
Zadbaj, by twoja rodzina piła Actimel. Teraz z bohaterami z serii Sonic. Limitowana edycja z loterią, w której możesz zawalczyć o konsolę i tysiące innych nagród. Actimel. Wspieraj odporność z marką numer 1.
Po pierwsze, primo, Unika miałbyś pan naprawę na miejscu w pakiecie OC.
Wow.
Po drugie, primo, masz pan holowanie i auto zastępcze.
Wow.
A po trzecie, primo, ultimo, w Unika nie musiałbyś pan ciułać na OC.
Wow. Chłopaku, trzy łała bierz. Jak dorzucają ekstra w pakiecie OC, to bierz. Na stronie, przez telefon, w banku lub u agenta. Unika. Żyjmy razem lepiej.
You found it then?
Of course I did. Good boy.
W nowym roku będziemy spędzać więcej czasu z rodziną.
I z przyjaciółmi.
Twoje cele, twoje decyzje. Realizuj je z kontem Millennium 360 stopni i innowacyjną apką Bank Millennium.
Zaczynasz?
Właśnie myślę, ty może, co?
Dobra.
Bo nie, to lepiej ty do Marty, jak tu.
A,
To może ja.
Czyli ja mówiłam zaczynasz, ty mówiłeś ty zaczynasz.
Tak.
Zaczynamy razem, zawsze.
No i mogą Państwo obserwować też kulisy tego,